Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie o propolisie. Zapraszam. Propolis. Co to jest takiego właściwie? Propolis to substancja żywiczna zbierana przez pszczoły, generalnie z roślin, z drzew. Na przykład jakbyście zauważyli takie połyskujące liście, to one są pokryte taką substancją woskową, lekko żywiczną. To jest właśnie składnik propolisu. Pszczoły to przynoszą do ula, w pewien sposób przetwarzają i co daje im propolis? A w ogóle skąd nazwa propolis? Propolis pochodzi z języka greckiego, oznaczał przedmurze. I pszczoły, a Grecy nazwali to z tego powodu tak, że z propolisu przed wejściem do ula na wylotku robiły sobie taki rowik, taką bramę, przez którą każda pszczoła przechodziła i to powodowało, że została wyjałowiona, odkażona z bakterii. Bo odkażanie to główna rola propolisu. Propolis ma działanie przede wszystkim antybakteryjne. Ma ponad 300 różnych składników bakteriobójczych, co powoduje, że na propolis żadna bakteria nie jest w stanie wykształcić osobniczej oporności. Bo jeżeli wykształci odporność na jeden składnik propolisu, to wówczas pozostałe 299 te bakterie zabija. Przykład. Mysz, gdy wejdzie do ula i dokona tam swego żywota, normalnie by się rozłożyła, co by wpłynęło negatywnie na środowisko ulowe. Pszczoły zatem pokrywają taką mysz całkowicie propolisem i to powoduje, że ta mysz nie gnije, bo nie wykształcają się na niej bakterie, a mumifikuje się. I pszczoła po nawet pół roku przebywania w takim środowisku na dennicy w ogóle nie zgnije, ponieważ propolis zabija wszystkie bakterie. Propolis jest jedynym antybiotykiem, który działa niezależnie od układu odpornościowego. Co to znaczy? Wszystkie antybiotyki działają bakteriostatycznie, to znaczy zatrzymują rozwój bakterii i organizm swoim układem immunologicznym dokonuje reszty dzieła i zwalcza chorobę. Poprzez makrofagi i inne leukocyty zwalcza drobnoustroje chorobotwórcze. Natomiast propolis działa niezależnie, to znaczy jego składniki zabijają bakterie bez konieczności udziału układu odpornościowego, co jest fenomenem na skalę światową. Dzięki temu działaniu propolis świetnie działa przy leczeniu wrzodów żołądka, ponieważ działa na przyczynę, a nie skutek. A przyczyną wrzodu żołądka jest bakteria Helicobacter pylori, którą składniki propolisu skutecznie likwidują, czym leczą wrzody żołądka. Kolejnym świetnym składnikiem propolisu są bioflawonoidy. Jest ich aż 50 w propolisie, gdzie najlepsze leki na niedoczynność żylną wytwarzane przez człowieka zawierają 1, góra 2 bioflawonoidy niezwiązane z cukrem. Propolis oprócz tego działa świetnie w walce z trudną chorobą leśniowskiego Crohna, ale musi być stosowany pod nadzorem lekarza i ważna jest tutaj odpowiednia dawka propolisu oraz czas ekspozycji. To jest decydujące przy leczeniu tej choroby. Kolejną z właściwości propolisu związaną z jej antybakteryjnością jest świetne działanie na ból gardła. Nalewkę propolisową dajemy sobie parę kropel do ciepłej wody i jeżeli bardzo nas boli gardło, codziennie rano płukamy sobie. Ulga jest w zasadzie natychmiastowa, ponieważ propolis ma również delikatne, bo delikatne, ale działanie przeciwbólowe. Tak samo świetnie działa na rany, przyspiesza gojenie. No, związane to jest oczywiście z ich antybakteryjnością, ale zawiera również substancje, które przyspieszają gojenie ran. Teraz tak, omówiliśmy sobie mniej więcej, co nam propolis daje, a teraz jak go stosować, ponieważ ten propolis jest w postaci surowej, to znaczy takiej, jaką pozyskujemy z ula. W ulu pszczoły tym propolisem powlekają środowisko ulowe w różnych miejscach, na przykład ramka pszczele, i z których my zdrapujemy ten propolis i w takiej formie go otrzymujemy. Propolis charakteryzuje się bardzo intensywnym zapachem, ale żeby można go było zastosować u człowieka, to możemy stworzyć z niego maść, przy czym tutaj procedura jest nieco trudniejsza, o której nie będę mówił. <clears throat> Natomiast spokojnie w domowych warunkach jesteśmy w stanie sobie sami zrobić nalewkę z propolisu, którą zaraz tu pokażę. Nic prostszego. 20 gram surowego propolisu zalewamy 200 ml spirytusu, tylko tu uwaga, maksymalnie 70%, nie mocniejszy, ponieważ spali nam wszystkie właściwości zdrowotne spirytusu. Zalewamy, zakręcamy i raz dziennie mieszając przez tydzień taką miksturę po tygodniu możemy już stosować. Używamy parę kropli, nie za dużo, ponieważ to jest spirytus i ma niezwykle silne działanie. Można, tak jak wcześniej powiedziałem, stosować w formie maści, natomiast maść jest samemu ciężko w warunkach domowych wyprodukować. Dlaczego propolis jest tak istotny w środowisku ulowym?
Ponieważ propolis w superorganizmie rodziny pszczelej stanowi formę uproszczonego układu immunologicznego, taki jak występuje u ludzi. Jest co prawda przynoszony z zewnątrz do ula, ale on odpowiada za to, aby środowisko ulowe było jałowe. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was przydatne. Zapraszam Was wszystkich gorąco do śledzenia nas na mediach społecznościowych, Instagramie, Facebooku, YouTubie. Polecam, udostępniajcie, subskrybujcie nasz kanał, dzielcie się tą wiedzą z innymi. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam serdecznie, cześć.